Czy ta grupa tych antysystemowców, powiem, nie wiem, Paweł Kukiz, Janusz Korwin-Mikke, którzy się pokłócili zresztą ostatnio, ale też właściwie większość z tych, którzy tam stanęła i wypowiada w telewizji i wypowiadała te swoje obietnice, to jakoś tam była antysystemowa. To jest zagrożenie dzisiaj dla stabilizacji, czy nie?
Ja sądzę, że nie, dlatego że warto zwłaszcza tym wyborcom Pawła Kukiza, których, jak myślę, trzeba szanować, bo jest w tym jakaś niezgoda, chęć zmiany, że prezydent Bronisław Komorowski to nie urodził się w Belwederze, nie zawsze był prezydentem. Jako młody człowiek właśnie był prawdziwym buntownikiem. Mając 19 lat był pierwszy raz zatrzymany przez ówczesną milicję, a wtedy antysystemowość oznaczała zupełnie coś innego niż tatara w pobliskiej Radia Tok FM restauracji Lotos, tylko prawdziwe represje. Więc ja wolę takie osoby, które w młodości się buntowały naprawdę i ryzykowały bardzo dużo, a dzisiaj są najbardziej predestynowane do tego, żeby uosabiać majestat Rzeczpospolitej. Więc ja sądzę, że ta antysystemowość zawsze potrzebna, zawsze potrzeba, żeby ktoś się buntował. Bez buntu, bez krytyki nie ma zmiany. To jest cecha demokracji. Ale wydaje mi się, że w przypadku wyborów prezydenta Rzeczypospolitej trzeba pamiętać o tym, jakiego chcemy, jak sobie wyobrażamy tego prezydenta i kto najbardziej tej wizji odpowiada.